Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku symulatora Farmy. Zabieram się teraz za koszenie trawy. W sumie to będzie taki zwykły dzień z życia farmera. Pokażę trochę, jak to wygląda mniej więcej między odcinkami, chociaż to będzie normalny odcinek. Chodzi o przygotowywanie, zarabianie, zbieranie, sianie i tak dalej, i tak dalej. Wow! Także w tym momencie koszę trawę, żeby zarobić dodatkowe pieniążki. W sumie jak to zwykle robię. Jedź z koksem. Jest trawka skoszona, kolejne mi pieniążki wpadły, 170 tysięcy już jest. Na co zbieram? Nie wiem, na co zbieram. Ale na coś te pieniądze wydam. Jeszcze nie zdecydowałem. Dobrze, także krówki. Jakie krówki? To są kurki. Moje kurki kilka jajek dały. Widzę, że kolejne jajka na płocie obok. Jest 5:21, robi się jasno. Prędkość czasu rzeczywista. Tempo wzrostu roślin normalne. I tak wygląda tutaj moje pole. Czy ono już wyrosło? Jeszcze nie. Jest w ostatnim stadium. Także na tym mniejszym, połączonym, na dwóch połączonych, zasiałem jęczmień. Później wezmę sobie traktorek. Gdzie on jest? Kurde. Wezmę sobie traktorek i sobie tu przyjadę, ale tymczasem chciałem zawieźć owcom troszeczkę trawki. A że nie mam pola, w którym... No i się zaczęło. Jęczmień urósł.
Pszenica, pszenica, jęczmień. Jęczmień urósł, rzepak również urósł. Także będę musiał zostawić tą maszynę zbierającą, która ma zawieźć owcom trochę trawy. Także to nie będzie dobry pomysł w tym miejscu. Dobra, awaria samochodu mnie nie bardzo interesuje. To tak, a to tak. A tym sobie wyjadę, podjadę sobie pod przyczepę. Elegancko. To jeszcze nie urosło. Czemu? Nieważne, zaraz będzie gotowe. I tutaj mam dokładnie tak, paletę z wełną. I za każdą taką paletę dostaję się 5000. A czemu to robię? To temu to robię, żeby jak się nudzę między odcinkami, to sobie po prostu to wożę. Jest gotowe. Dobra, pora wskoczyć w kombajn. Tak, w kombajn. Pokaż kombajny, jest kombajn. Ale ja nie będę wskakiwał, niech to zrobi za mnie pracownik. Zbieraj, gościu. I syp. Nie, jednak będę musiał zawieść. Słomę sobie wezmę i prawdopodobnie... O! Już mogę kupić maszynę do belowania. A że cholera, kombajn się tym jęczmieniem zapycha strasznie szybko, strasznie, strasznie, strasznie. I dlatego nie mogę sobie za bardzo pozwolić na przestój, żeby mi to nie uschło. Ciekawy jestem, ile uzbiera za jeden taki kurs. Trawa, akceptuj. Oczywiście, że wezmę. No, sypnij. Z ciekawości patrzę. 800, 1000, 1400, 1800, 2, 2600 jęczmienia.
Dobra. W sumie to mogę wziąć ten traktorek i tym traktorkiem w międzyczasie jeździć. Zawieźć tą trawę. W sumie nie wiem. Nie, nie będę jej wiózł. Jadę po maszynę do belowania. W sumie by się jeszcze dodatkowo przydała ten. Jak to się kurczę nazywa? Przyczepa zbierająca, nie. 95 tysięcy. Kurczę, braknie mi. Dobra. Nieważne. Żeby się nie zmarnowało, to idę zawieźć trawkę. Trochę zakręcony jestem. Zapomniałem zupełnie o tym zadaniu. Także żeby ta kolejna kasiora wpadła, potrzebowałbym około 220 tysięcy, żeby kupić te dwie rzeczy. A trawy nawet nie mam teraz po co wieść, bo i tak sprawdzałem i nie opłaca się. Nie wiem, co z tą słomą zrobić, jak ją zbiorę maszyną samozbierającą. Jeśli ktoś wie, bardzo bym prosił o napisanie tego w komentarzu. I z góry dziękuję. Jest? Co ja tu mam? Właśnie, o to mi chodziło. Zatrzymał się.
Ładuj się do pełna. To znaczy wyrzuć wszystko do czysta. Tak raczej miałem to powiedzieć. No, no. To teraz od razu wstawię na to pole kultywator. Niech się dzieje. Kolejny pracownik zatrudniony. Czemu mi cały czas przełącza na tą kosiarkę? Tą kosiareczką dostarczałem trawki dla owieczek. Syp się. Czy jeszcze nie urosło? A może urośnie do tego czasu, aż zbiorę ten jęczmień. Dobra, to jest puste. Tym pojadę z powrotem pod siewnik. Ale nie. Siewnik może chwilę zaczekać. Jadę coś sprawdzić. Bardziej niż zwierzętami wolę zajmować się w tym symulatorze samą farmą. Dokładnie farmieniem. Więc jak mnie będzie stać, kupię to. Dobra, wiem, śmieszne. 170 będzie mało. Ile? 111 tysięcy jest. Także 17 jest moja. Teraz trochę przegiąłem. Ale mniejsza z tym.
I w chwili obecnej wrócę do uprawy rzepaku, dopóki nie dowiem się, co z tym sianem zrobić po zebraniu przez przyczepę samozbierającą. Będę musiał w najbliższym czasie kupić kolejny traktor. Siewnik już zapasowy jest. Wow. To trochę przeważa. Trzeba skosić trawę. Znowu. To jest kopalnia złota. Trawsko. Tutaj jeszcze nie wiadę. Gdzie ta trawa ma być skoszona? Nie tu? Nie, na dole. Jak ja patrzę. Jeszcze chyba to powinno wystarczyć już. Do zaliczenia zadania. Nie? No to jadę z koksem. Świetnie. Jakby mieć taką wielką kosiarę. Aha, znowu przegiąłem? Jasne. Czy jeszcze nie urosło? Ty się syp, a ty się siej. Jest rzepak ustawiony. Rzepak niech sieje się. Ile kosztuje ul? 20 tysięcy.
Jest ul. I gdzie ja mogę ten ul ustawić? W sumie gdzie mi się podoba. No tak, gdzie mi się podoba, to ja ustawię ten ul. Właśnie. Gdzie? Właśnie, gdzie? W sumie tu, przed domem. I tak tu nic nie zrobię. Są dwa ule. Spontan. Pełny spontan z tymi ulami. Robię wszystko i nic. Skrzynia, bo nie. Także do następnego odcinka będę musiał dozbierać kolejne tysiące. Mam nadzieję, że mi się uda. A już tym razem mi się udało, to następnym czemu nie. Tamten kawałek jeszcze nie wyrósł. W każdym bądź razie ja w tym miejscu zakończę swój odcinek. Przetestuję po drodze przy okazji, jak się sprawią ule i będę oporządzał sobie powolutku. I zagospodaruję sobie pole numer 17 i zasieję tam rzepak. Także dziękuję, że oglądaliście, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie.